Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry, Radio Kominek się kłania. Czy rozmawiam z panią Janiną?
Dzień dobry, przy telefonie, o co chodzi?
A czy słucha pani może naszego radia?
Nie, nie, pierwszy raz słyszę.
Nie słucha pani, to ja myślę, że od dzisiaj będzie pani nas, naszą wierną słuchaczką, ponieważ mam dla pani radosną nowinę. E, wygrała pani główną nagrodę w naszym konkursie es em esowym.
Ale ja nie brałam udziału w żadnym konkursie.
Nie brała pani udziału w konkursie.
Nie, niestety.
E, a może koleżanki z pracy wysłały pani numer e, z telefonu stacjonarnego es em esem do nas?
O mój Boże, możliwe, możliwe.
Jest taka możliwość? I ten numer został wylosowany.
Tak?
Mhm. Jest taka możliwość, że, że to ktoś, bo, bo no, numer się na pewno zgadza, ale
Tak, tak. Tak, możliwe. I, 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 i o co chodziło w tym konkursie?
to ma pani takie dobre koleżanki?
Tak, ponieważ wiedzą, że mam pewien poważny problem.
A możemy się dowiedzieć, jaki to jest problem?
Mam, mam bardzo ciężko chore dziecko i umierające i, i, i we wszelkie możliwe sposoby zbieram, zbieram środki.
Aha. Rozumiem, rozumiem. Byłoby niezręczne z mojej strony, gdybym zapytał się, na co jest chore pani dziecko, natomiast zapytam się, na co powiedziała pani bardzo chore, ono teraz leży w szpitalu. W jakim, jaki to jest stan?
Tak, jest, jest bardzo, w bardzo ciężkim stanie, jest umierający i lekarze dają tylko kilka tygodni życia.
Aha.
I muszę uzbierać jeszcze potężną kwotę. Przepraszam, ciężki temat dla mnie.
Rozumiem, rozumiem, w porządku. Jaką kwotę udało się pani teraz pozbierać do, do dzisiaj?
Dopiero, dopiero trzydzieści tysięcy, a potrzebujemy, potrzebujemy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów.
O mój Boże, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów to jest około osiemdziesiąt tysięcy złotych, przeliczając na nasze polskie, tak?
Tak mniej więcej.
No to wydaje mi się, że ten dzień dzisiaj będzie dla pani jeszcze piękniejszy niż mógł się wydawać na początku naszej rozmowy, ponieważ w naszym konkursie wygrała pani główną nagrodę, która wynosi sto tysięcy złotych.
O mój Boże.
Tak, tak.
O mój Boże, żartuje pan.
Och, nie, proszę pani, to nie jest żart, to nie jest żaden żart. Ktoś musiał, no ktoś, ktoś naprawdę z pani znajomych, może mąż.
No spadł pan z nieba, naprawdę.
Cieszę się razem z panią, naprawdę, cieszę się razem z panią.
Przepraszam, przepraszam, nie mogę powstrzymać łez, po prostu.
Także proszę się nie martwić, będzie wszystko dobrze, pieniążki na pewno prześlemy, tylko musimy jeszcze potwierdzenie, potwierdzenie pani, czy może pani podać nam swojego maila?
Jestem taka szczęśliwa. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Używa pani może internetu, bo, bo ewentualnie w inny sposób.
Tak, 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 oczywiście mamy, mamy wszelkie, wszelkie, wszelkie dane kontaktowe.
Mhm. Proszę podać nam swojego maila.
Proszę, Janina, czterdzieści dziewięć, małpa, konto, Kropka P L.
Tak. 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 Świetnie. Na pewno e, po zakończonej rozmowie otrzyma Pani od nas maila. E, proszę Pani, proszę się już, już nie, nie, nie smucić. Ja rozumiem, że to są łzy radości w tej chwili.
Nie, naprawdę, proszę.
Pieniążki na pewno zdążą dotrzeć na czas. Jeszcze w tym tygodniu zostaną wysłane na Pani konto. E, zaraz jak skończymy rozmowę, tutaj proszę się nie rozłączać.
Możemy, możemy.
E, będzie, będzie porozmawia Pani jeszcze z, z naszym operatorem, uzgodnicie szczegóły. E, powiedziała Pani, że, że, że uzbierała Pani trzydzieści tysięcy złotych do, do tej pory, tak?
Tak.
No to rzeczywiście było, było mało. Teraz, no, teraz już się nie musi Pani o nic martwić. Te pieniążki, które Pani uzbierała, to pewnie, to pewnie były wpłaty na konto.
Nie, naprawdę, cudownie.
To w jaki sposób Pani zbierała te pieniążki?
A wie pan co, to, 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 to naprawdę niesamowite historie.
Mhm.
Zaangażowali się wszyscy ludzie, którzy, którzy wiedzieli, wiedzieli o naszym, o naszej sytuacji, o naszym nieszczęściu i zaangażował się nawet nasz kochany ksiądz proboszcz, który, który zorganizował zbiórki i naprawdę tutaj bardzo dużo ludzi się zaangażowało w tą sprawę.
Nieszczęście. Mhm. Mhm. To ja myślę, że teraz te uzbierane pieniążki może Pani spokojnie dzisiaj, jutro, czy kiedy tam będzie Pani miała okazję wpłacić na jakiś zbożny cel.
Także
Może być, może być przecież, przecież tam no, jest dużo, dużo różnych możliwości.
na pewno. Na pewno, jeszcze, jeszcze jutro, jeszcze jutro.
Mhm. Także już się Pani naprawdę o nic nie musi martwić. Kwota, powtarzam, kwota sto tysięcy złotych trafi na konto Pani Janiny.
Cudownie, cudownie.
E, dobrze.
Niesamowite.
<laughs> Jesteśmy naprawdę szczęśliwi, bo no, e, no to zawsze jest przyjemnie, kiedy, kiedy, kiedy nagroda trafi do kogoś, kto naprawdę potrzebuje tych pieniędzy.
No, to jest niesamowite, to jest piękne. Naprawdę dziękuję, dziękuję bardzo. Jeśli mogę, ja dziękuję koleżankom tutaj, jeśli faktycznie wysłały tego es em es-a i, i się przyczyniły.
No jestem bardzo ciekaw, jestem bardzo ciekaw, kto to pani zrobił taki, taki prezent. No praktycznie uratował życie pani dziecku. Praktycznie rzecz biorąc, uratował życie.
No ja, ja naprawdę, naprawdę, no dziękuję, dziękuję bardzo.
Dobrze.
Jeśli nas słyszą, to dziękuję ślicznie i
Mhm. Proszę pani, w takim razie ja już nie trzymam pani dłużej. Jestem przekonany, że pani teraz y, będzie chciała się podzielić tą nowiną ze wszystkimi naokoło. Przede wszystkim, przede wszystkim proszę odwiedzić, odwiedzić swoje dziecko. To jest syn, córka.
dziękuję oczywiście, oczywiście się kontaktuję od razu za chwileczkę, synek, synek Mateuszek.
Syn czy córka? Mhm. Synek. Jak ma na Mateuszek. Proszę odwiedzić Mateuszka. Proszę powiedzieć, żeby się już o nic nie martwił.
dziesięć lat, no.
Także
Ja teraz zadzwonię do lekarza, do lekarza powiem, żeby już organizowali transport z U S A, także nie wiem, nie wiem jak się wam odwdzięczymy, naprawdę.
tak. Dokładnie, dokładnie. Mhm. Powiem tak, no nie ma za co, nie? <laughs> Tak, tak chciał Bóg, to jest to, to taki los szczęśliwy, także
Naprawdę, no, podziękuję księdzu proboszczowi, bo naprawdę
dobrze, pani Janino, ja nie trzymam pani już dłużej w takim razie. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
dziękuję panu.
Cieszę się pani szczęściem, cieszę się pani szczęściem. Proszę się do nas odezwać, jak już wszystko będzie, będzie dobrze, bo synek będzie...
Oczywiście, na pewno, na pewno.
Mhm. Dziękuję pani, życzę miłego dnia, życzę miłego dnia pani.
O, dziękuję pięknie.
No, do widzenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Do widzenia.
Mówił Kominek. Na wszelki wypadek podaję adres w w w kropka kominek kropka blogs kropka p l. Hehe.